Hej siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie takie nuggetsy z kurczaka z Lidla z sosem słodko-kwaśnym i curry. I w dzisiejszym odcinku wystąpi Łotysz, Łotysz T V oraz oczywiście Seba. Także ja sobie jadę najpierw po Łotysza, później do Seby i zapraszam za chwilę. Dobra moi drodzy, ze mną już jest Łotysz T V. Siema. Co tam słychać?
W porządku wszystko.
To jedziemy do Seby, nie?
Jedziemy, jedziemy, tak.
No. Dobra moi drodzy, my już idziemy do Sebastiana. Także jesteśmy niedaleko i tutaj z kolegą Łotyszem, jak chcecie, możecie wbić do niego na kanał. Możesz powiedzieć widzom, co tam będzie wrzucał.
No na moim kanale przede wszystkim znajdą się filmy typu z jakichś różnych miejsc tutaj w Kielcach. Yy, też będą jakieś filmy tematyczne. Też bym prosił widzów, aby podrzucali jakieś propozycje tematów.
No, co chcecie oglądać, to możecie tam wbić, a w opisie dam linka. Siema. Co tam słychać?
A dobrze.
Dobrze?
Nic nowego.
Jadłeś już śniadanie?
Jadłem, no.
Nie jesteś głodny? Bo, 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 bo mam coś.
A, a, a co masz?
Nuggetsy.
O, pójdę kawę teraz?
Co?
Tak, teraz?
No możemy się napić, ale...
Daj kawę?
Tak. Dobra, no to dobra moi drodzy, a więc nuggetsy wyglądają tak i koszt takich nuggetsów to około chyba osiem coś do dziewięciu złotych chyba to kosztowało. A dzisiejszy film y, nagrywam takim y, gimbalem, y, tu jest Movie chyba. Y, no i co, i tutaj mamy, rozpakujmy może to sobie. Tu mamy takie nuggetsy właśnie z kurczaka. No i tutaj dwa sosiki, widzimy zamrożone, słodko-kwaśny i curry. Dobrze, a więc to sobie do y, piekarnika wrzucimy na ile tutaj stopni? Y, już Wam mówię. No więc tutaj trzeba wrzucić na dziesięć piętnaście minut w dwieście stopni. Także wrzucamy i... Dobra moi drodzy, a więc spróbujemy naszych nuggetsów. Najpierw tutaj Sebastian. Yy, tutaj masz sosiki. Jeden jest curry, drugi jest... Yy, także próbuj.
Próbujemy.
Yy, sos tutaj zamarzł trochę. No ale dobra, Sebastian próbuje. Jak dobre to?
Dobra.
Jaki sos? Co, co tam wyczuwasz w tym sosie?
Bez nic nie dzieło.
Co?
Zamknięty jest, nie dzieło.
Zamarznięty?
Mhm.
Panierka dobra?
Niech dobra, ale to chyba mało pieczone.
Co za mało?
Mało pieczone chyba.
Mhm. Dobra, to teraz Łotysz T V próbuję. Spróbuj sobie i weź sobie umaczaj w tym. Jeden masz curry, drugi masz słodko-kwaśny. To jest chyba... Nie wiem, jaki to jest.
Tak, ale rzeczywiście te sosy są trochę przymrożone.
I słabo będzie wyczuwalny, nie?
Mhm.
Mhm.
Jak smakuje?
Ogólnie mięso.
No.
Dobre.
W smaku dobre, panierka też. Tylko mówię, ten jeden sos jest lekko przymrożony. On by musiał chwilę postać w cieple, żeby po prostu no, móc ten smak poczuć tego sosu.
Aha. A panierka dobra?
Nie dobra, nie dobra.
Tak, oczywiście.
No dobra, i... No dobra, to teraz ja sobie spróbuję. Dobra, moi drodzy, więc teraz ja sobie spróbuję. O, takie mięsko, w środku bielutkie. I próbujemy najpierw tego sosu. Dobra, czuć kurczaka.
Mhm.
To sobie spróbujemy z tym. O, ten jest zamarznięty. Tak. Dobra, próbujemy. No, ogólnie bardzo dobre. Można polecić, nie? Jaką byś tutaj ocenę dał?
Osiem.
Ja też tak ósemka, a ty?
Dziewiątka.
Czyli, czyli godne polecenia, nie?
Mhm.
Także to jest akurat tanie, poniżej dziesięciu złotych na pewno. I jak tym można się najeść, czy nie tak w ogóle? No jakbyś się takim całym, jakbyś miał to...
No, całe to ja to.
A tym, co ty masz, to jakby tu nie...
No, dokładnie.
No. No ja też myślę, że całym takim opakowaniem da się radę najeść. Także godne polecenia. No i jak się odcinek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!